Dane są cztery różne liczby. Każda z liczb jest ułamkiem właściwym. Pamiętajcie, że ułamek właściwy to taki ułamek, w którym licznik jest mniejszy od mianownika. Pamiętajcie, że tu mamy licznik, tutaj mamy mianownik. I jak licznik jest mniejszy od mianownika, to jest ułamek właściwy. Na przykład dwie trzecie będzie ułamkiem właściwym, bo licznik jest mniejszy od mianownika. A na przykład cztery trzecie to będzie ułamek niewłaściwy, bo licznik jest większy od mianownika. Czyli właściwe, słuchajcie. Tutaj mamy właściwy, tak? Licznik jest mniejszy od mianownika, niewłaściwy, kiedy licznik jest większy od mianownika. I teraz, czy każda z tych liczb jest ułamkiem właściwym? Czyli, że ma licznik mniejszy od mianownika. Fałsz, bo mamy jedenaście dziewiątych i tu mamy licznik większy od mianownika, czyli fałsz. Wartość każdej, wartość każdej z liczb jest większa niż jedna druga. No to zobaczcie, dwie trzecie to na pewno więcej niż połowa, czyli tak. No a tutaj mamy sześć setnych. To na pewno nie jest więcej niż połowa, czyli tutaj będzie fałsz. A pamiętajcie też o apce Matma Gryzie, z którą przygotujecie się do egzaminu ósmoklasisty w bardzo krótkim czasie, bo typy zadań na egzaminie są powtarzalne. Bardzo łatwo się przygotować, ucząc się tymi działami powtarzających typów zadań. W każdym dziale macie lekcje wprowadzające, macie notatki do druku. Możecie sobie, słuchajcie, te notatki wydrukować, potem oglądać do tego lekcje z wytłumaczeniem krok po kroku, a potem możecie też ze mną rozwiązywać arkusze. Do każdego zadania nagrałam Wam film z wytłumaczeniem krok po kroku, żeby przyjemnie Wam się uczyło.